Profesor Jarosław Gajewski, dyrektor Teatru Klasyki Polskiej, jest Państwa także moim gościem na antenie Radia R S C. Witam serdecznie, panie profesorze.
Witam serdecznie pana, witam państwa.
Panie profesorze, ktoś by mógł rzec na przykład Fredro Psi, prawdziwą sztuką jest Mickiewicz, Słowacki, Wyspiański. Nad ich pracami warto by było się pochylić jako aktorzy. Wy natomiast chwy-, wy pochylacie się teraz w Skierniewicach nad Fredro.
Tak, właśnie za chwilę będziemy mieć czwartą premierę fredrowską i tyle nam nie wystarczy. Ale żeby było jasne, zarówno Mickiewicz, jak i Słowacki też są na naszej krótkiej liście repertuarowej. Już dziś mogę Państwa zaprosić na dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na premierę księdza Marka Juliusza Słowackiego. Już zakupiliśmy scenariusz adaptacji Ksiąg Narodu i Ksiąg Pielgrzymstwa polskiego Mickiewicza. Tak więc cały romantyzm jest nam bardzo bliski. Sam Fredro jest również romantykiem, co do tego nie mamy wątpliwości, tylko romantykiem szczególnym. Był romantykiem, kiedy jako szesnastoletni chłopiec ruszał z wojskiem napoleońskim na Moskwę. Wracając stamtąd, przestał być romantykiem, zaczął być bardziej sobą, powiedziałbym, człowiekiem o szczególnym poczuciu humoru, o szczególnym wyczuciu absurdu. Myślę, że jako szczególna, szczególny twórca polskiego dramatu jest nam bardzo bliski. Skala jego zainteresowań, skala, skala jego dzieł jest tak ogromna, że w zasadzie żaden z romantyków mu nie dorównuje. A mam na myśli i Zemstę, i Śluby panieńskie, i Damy i Huzary, ale także Wychowankę, także Teraz, także Brytana Brysia. Zapomniane już dramaty, które chcemy wydobyć z zapomnienia i prezentować Państwu w ciągu najbliższych kilku lat.
Panie profesorze, przysta-, pozostanę przy tematyce klasyki polskiej, ponieważ czy czasem to jest takie trudne dosyć wyzwanie, wręcz pozytywistyczne, praca u podstaw, ponieważ no, nawiążę do sztuki kabaretowej po, połowy lat osiemdziesiątych, kawałek później jeszcze, że od widza wymagano, że tej inteligencji, tego, że puszczamy do niego oko i on wie, o co chodzi. Teraz wychodzi stand-uper i po prostu nie musimy wymagać od niego inteligencji, tylko dosadności i to po prostu cieszy gawieć.
Tak rzeczywiście jest. Albo możemy na tym poprzestać, albo możemy szukać innego rodzaju poczucia humoru, żeby go wzbogacać, żeby i nasza wrażliwość, i nasza pamięć kulturowa umiała sięgnąć do tych utworów, które reprezentują inne poczucie humoru. Staramy się tak robić. Jesteśmy przekonani, że klasyka to coś więcej niż współczesność. To coś, co jest zarazem źródłem naszej pamięci i tożsamości, a zarazem jest bardzo poręcznym narzędziem oglądu współczesności. Wydaje się, że współczesność bez takiej perspektywy jest jakimś straszliwym chaosem. Jest bałaganem psującym nie tylko nasz smak, nie tylko nasze poczucie humoru, ale psującym zdolność oglądu rzeczywistości.
Więc klasyka jest niezbędna do tego, żeby zarówno korygować nasze wyobrażenia o świecie, jak i nasze poczucie humoru, o samym smaku, o wrażliwości estetycznej, nie mówiąc nawet.
Profesorze, teraz nawiążę do tej wielokulturowości, która obecnie pojawia się i to jest taka jakby nam Polakom wciskana na siłę wielokulturowość, ponieważ my jako kraj, który był zawsze ostoją dla tych, którzy uciekali ze swoich krajów z powodów różnych, stał się tym miejscem takim, że ta monokulturowość wpłynęła na to, że mamy tą swoją tożsamość narodową, począwszy od tych, którzy mieszkali za Bugiem, którzy tworzyli Rzeczpospolitą, po tych, którzy przybywali do nas po pogromach różnego rodzaju, na przykład w zachodniej albo południowej Europie. Oni tworzyli tą kulturę, która teraz, możemy powiedzieć, jest kulturą polską.
Tak, te kultury się zasymilowały, natomiast koniecznie trzeba sprostować, że większość naszego bytu narodowego i państwowego trwaliśmy jako państwo wielokulturowe. I wielość tych kultur, sposób ich współistnienia było naszą specyfiką, w zasadzie niepowtarzalną, właśnie ze względu na charakter tych narodowości, które zamieszkiwały tę ziemię. Niemniej, jak powiedziałem na samym początku, one się asymilowały, one z sobą koegzystowały, bardzo dobrze się rozumiały, chciałoby się powiedzieć. Dzisiaj ta wielokulturowość dzieje się w takim trybie ogromnych napięć politycznych. Warto przypomnieć, że w tej chwili jest nas już na Ziemi ponad osiem miliardów. sto lat temu nie było nas nawet trzy miliardy, więc odległość od płota jednej kultury do płota drugiej kultury była większa i możliwość porozumiewania się, możliwość przyglądania się sobie, możliwość koegzystencji, jakiegoś zbliżania się była delikatniejsza, była większa po prostu, była pełniejsza. Dzisiaj dzieje się to gwałtownie albo mm, przeradza się w konflikt. Sprawa jest bardzo skomplikowana, nie czuję się tutaj wystarczająco kompetentnym, żeby o tym szczegółowo e, mówić. Natomiast jestem pewien, że w takiej właśnie sytuacji powinniśmy troszczyć się o swoją pamięć kulturową, o źródła własnej tożsamości i, i nie tyle nie dać się roztopić w tym, co do nas przychodzi, ile z tym, co do nas przychodzi, rozmawiać z pozycji kogoś, kto wie, kim jest, kto potrafi troszczyć się o swoją pamięć, tożsamość, a jednocześnie potrafi cechami tej tożsamości, między innymi nadzwyczajną gościnnością i tolerancją i wyrozumiałością, e, wspierać, tolerować i asymilować te kultury.
Panie profesorze, a może bardziej panie dyrektorze w tym momencie, ponieważ akurat Teatr Klasyki Polskiej jest to instytucja, która trwa, trwa niedługo, jeżeli chodzi o Historię właśnie teatrów na terenie kraju. Czy młodych aktorów, często panów wychowanków, trudno było przekonać do tego, żeby zająć się czymś z wyższej półki, czy też raczej tak jak w wielu zawodach widzimy, że wszyscy nastawieni są na instant, czyli tu i teraz już muszę mieć teraz zupkę, kupuję tylko, żeby szybko zrobić, a nie to, żeby zrobić z tego prawdziwy ceremoniał. Tak samo jest, jeżeli chodzi o sztukę aktorską. Czy wielu młodych aktorów jest instant, czyli już robi się pieniądze, mówiąc kolokwialnie, czy też porywają się na rzeczy, które w przyszłości będą mogli opowiadać swoim wnukom. Ja tak, uczestniczyłem w tym.
Bez wątpienia są zainteresowani w bardzo dużej skali. Tęsknią do tego repertuaru, tęsknią do tych form bycia na scenie i, i widzą w tym sens uprawiania sztuki aktorskiej, która obecnie przez to, co pan nazywa instant, jest bardzo degradowana. Ponad trzydzieści produkcji serialowych, gdzie wymaga się od aktora koncentracji na kilka minut ujęcia, gdzie dialogi są doprawdy, delikatnie mówiąc, potoczne, nie potrzebują nadzwyczajnych umiejętności aktorskich, zresztą są doskonale aktorzy na takich planach mieszani z amatorami, ze znajomymi producenta, reżysera, oświetleniowca, sam nie wiem jeszcze kogo. Dość, że to choć daje popularność, nie daje satysfakcji artystycznej. Owszem, repertuar klasyczny takie wymagania stawia i taką satysfakcję obiecuje, jeżeli, uwaga, poświęcimy temu odpowiednio dużo czasu, odpowiednio dużo zaangażowania swoich umiejętności. Jeśli zwłaszcza te ostatnie będziemy podkręcać do tego stopnia, żeby widownia, która przychodzi na taki spektakl, widziała, że to nie jest potoczne, że ci aktorzy, którzy wchodzą na scenę, którzy mówią wierszem, którzy mówią Fredrę Słowackiego, Mickiewicza czy Juliana Ursyna Niemcewicza, to są ludzie, którzy przeszli jakiś trening dobierania się do znaczenia tych słów, które mówią. Podsumowując, tak, młodzi ludzie, nie tylko młodzi, bo coraz więcej ludzi w moim wieku i jeszcze starszych odczuwa brak klasyki na scenie, klasyki nieprzepisywanej, czyli takiej nieredukowanej do kilku pomysłów młodego reżysera, ale klasyki, którą się studiuje, którą się studiuje równolegle z tłem filozoficznym epoki, czy z obyczajowością epoki, stawia się jako tworzywo aktorskie, przedkłada się ludziom teatru jako rzecz do opracowania. Podkreślam, tęsknimy do tego wszyscy, stąd zresztą ta idea, stąd notabene ona nie trwa, ta instytucja Teatru Klasyki Polskiej istnieje od dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale od e, Czerwca dwa tysiące dwudziestego roku istnieje, istniała Fundacja Teatr Klasyki Polskiej, która do dziś jest bytem niezależnym, wspierającym Teatr Klasyki Polskiej i od trzech lat przygotowywała produkcję, trzy przedstawienia Fredry przygotowała właśnie fundacja. Dopiero w tym roku we współpracy notabene z fundacją przygotowujemy czwartą produkcję fredrowską, adaptację jego pamiętników trzy po trzy.
I na koniec, panie profesorze, pytanie dotyczące klamry czasowej. Czy tutaj, jeżeli chodzi o tą klasykę polską, będziecie się zamykać w okresie od do, czy też będziecie czekać na coś ciekawego, wartościowego, co na przykład pojawi się w młodym pokoleniu pisarzy, ponieważ no wiadomo, akurat tego typu przedsięwzięcia instytucje potrafią oddzielić ziarna od plewów.
No, daj nam Boże, żebyśmy tej umiejętności nie zatracili. Od pierwszych staropolskich dramatów, czyli od żywota Józefa Mikołaja Reja, od historii o chwalebnym zmartwychwstaniu pańskim, scenariuszu Mikołaja z Wilkowiecka, przez odprawę posłów greckich, po dramat romantyczny, modernistyczny, aż do, uwaga, klasyków współczesności, czyli do Witkacego, Gombrowicza, Schulza, ale także Różewicza i Mrożka, widzimy zakres naszych poszukiwań. Chcemy tutaj odnajdywać i przypominać dzieła niesłusznie zapomniane, dzieła, które mają wartość skarbu, które jednak nie mogą odnaleźć swojej drogi na sceny Rzeczypospolitej. dwudziestego drugiego października tego roku przypomnieliśmy Epaminondasa, przedstawienie, dramat napisany przez Stanisława Konarskiego, który miał premierę w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym ósmym i potem odnajdywał tylko miejsce na scenach szkolnych. Dzisiaj odczytaliśmy jego wartość i zaprezentowaliśmy szerokiej publiczności w Warszawie. Mamy nadzieję, że będziemy grać to także po, poza Warszawą. Czekają na nas dzieła Ignacego Krasickiego, biskupa, który tutaj niedaleko w Skierniewicach miał swoją siedzibę, który stąd jeździł na obiady czwartkowe i oprócz tego, że pisał piękne poematy, pisał dramaty, napisał piękną powieść Mikołaja Doświadczyńskiego Przypadki, którą też chcemy zaadaptować. A zatem od Mikołaja Reja do Witkacego i Gombrowicza. Takie jest moim zdaniem bardzo szerokie spektrum. To jest kilkadziesiąt, a może ponad sto dramatów zapomnianych o nadzwyczajnej wartości. Chcemy je przypominać, bo one istnieją gdzieś w bibliotekach, w pamięci literaturoznawców, w pamięci niektórych teologów, a nawet w pamięci najstarszych widzów teatralnych. Zostały niesłusznie zapoznane i przypominanie ich będzie jednym z naszych celów, ale muszę jednocześnie powiedzieć, że prezentacja przedstawień według najnowszych tłumaczeń dzieł klasyki światowej też jest naszą ambicją. W tej chwili zamierzamy dwa przekłady, najnowsze przekłady Szekspira, sporządzone przez Antoniego Liberę.
zaprezentować widowni na początku, pod koniec roku dwudziestego czwartego i na początku roku dwudziestego piątego.
W tym momencie użyję sformułowania słowa, które przez kilka chwil, kilkakrotnie było powtarzane, przypominać. My będziemy przypominać na antenie Radia R S C o tym, co stanowi naszą tożsamość narodową. Profesor Jarosław Gajewski, dyrektor Teatru Klasyki Polskiej, był Państwa, także moim gościem. Dziękuję bardzo.
Serdecznie panu dziękuję. Dziękuję państwu. Do zobaczenia w teatrze.